Jako jedyny biały w tajskim więzieniu jest codziennie gnębiony przez innych osadzonych. Jeśli Billy wygra turniej bokserski, dostanie osobną celę i złagodzenie wyroku. Po tym Billy zaczyna intensywnie trenować. Trener i koledzy z drużyny pomagają mu się poprawić. Współwięźniowie, którzy nim gardzili, zmieniają nastawienie, gdy dowiadują się o walce. Wyczerpujące treningi i narkotyki sprawiają, że Billy często kaszle krwią. Lekarz radzi mu wycofać się z turnieju, bo może zginąć na ringu. Billy nalega na udział, bo nie chce dłużej wegetować w tym stanie. Nadchodzi dzień walki. Jego przeciwnikiem jest mistrz boksu z innego więzienia. W pierwszej rundzie ostrożnie się obserwują. Nagle u Billy'ego odnawia się stara kontuzja. Mistrz wykorzystuje to i powala go na ziemię. Potem brutalnie go kopie. Ból zmusza go do gwałtownego wdechu. Gdy sędzia odciąga rywala, Billy wstaje, zaciskając zęby. Mistrz zauważa jego słabość i atakuje brzuch. Billy może tylko iść do przodu i go objąć. Tak dotrwa do końca pierwszej rundy. Siedzi na podłodze, ciężko oddychając. Kto by pomyślał, że mistrz zaatakuje znienacka. Trener wybiega i zaczyna się z nim kłócić. W nielegalnych walkach nie ma zasad, zwłaszcza gdy rywal to bezwzględny więzień. Gdy zaczyna się